Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Marcheva, a to jest Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator. Prosiliście o tą grę, także nagrywam. Nie mam pojęcia, co to jest za gra, wygląda jak taka zwykła gra 2D, nie wiem, nie wiem, nie patrzyłam. Zobaczymy, czy będzie warta uwagi i wstawienia. Także co, zaczynamy, patrzymy, o co chodzi, to pewnie jakaś pizzeria. O! Zaprojektuj swoją pizzę, dobra, projektuję pizzę, co tutaj mamy? Pepperoni musi być, kiełbasa niech będzie, cebula, grzyby, oliwki, Boże, nienawidzę, nienawidzę oliwek, papryka, nie, bez papryki, bez papryki, bez papryki trzeba potem siedzieć na kiblu, nie. Idziemy do pizzerii. O, jesteśmy Fredem, widzę tutaj, dobra. Wsadem chodzę, shiftem rzucam pizzę, dobra. Mogę wziąć shiftem? A nie, muszę wejść. O, kurde, mogę dużo pizzy wziąć naraz, dobra. Ej, mogę nawet więcej. <laughs> Ej, zobaczymy, ile mogę wziąć pizzy na... O nie, to chyba tylko tyle. No, trudno. Dobra. I tak, że on tyle utrzymuje w jednej ręce, kurde. Co ja muszę tą pizzą robić? Czy ja powinnam rzucać tym w dzieci, czy za dzieci? Czy co to jest? O! O! Dobra. Żryjcie pizzę, karmię dzieci. Kurde, ale w ogóle, co to ma być? Dlaczego jestem Freddym, który wrzuca pizzę do gęby dzieciom? <laughs> Jakby... Znaczy, ja rozumiem, że to jest pizzeria, ale w pizzerii chyba się nie wrzuca nikomu całej pizzy do mordy, no nie? Chociaż, co ja wiem, no co ja mogę wiedzieć? W pizzerii nie pracowałam jeszcze, więc nie wiem. Dobra, co to jest? Czemu to jest szary, szary Freddy? Szare odbicie mnie? Ale, wow, czekaj, chwila. Przecież on za mną łazi, to jak ja mam strzelać? O, jak strzelę w niego pizzą, to on stoi w miejscu. Dobra, tak to trzeba robić. Ja już, dobra, okej, rozkminiłam. Chodź tutaj, Freddy, stój tu, żryj swoją pizzę, zapchaj się nią. Ja tutaj rzucam w inne. Dobra, Fred, zapchaj się <laughs> i dalej lecę. Okej, ostatnia dwójka dzieci i będzie kolejna runda. Pewnie ciekawe, co będzie w kolejnej rundzie. Stój tu. Dobra, jest. O! Zostało tam uśmiechnięte, szczęśliwe, widzicie pizza, co? Co się dzieje? Co jest grane? Czy ja mogę dalej rzucać pizzą? Mogę. O, co tu się dzieje? Co? Okej, dobra, dobra. Co to jest? Jezus Maria, zmiana grafiki, kurde, od razu cała. <laughs> Co tu jest grane? Witam panią. Wygląda pani, że tak powiem, oszałamiająco. Dobra, o co tu się dzieje? Co? Jezu, co tu się... Tylko pracownicy, jakiś paragraf czwarty, rezultaty, tak, nie, nie jestem pewna, nie, nie wiem. Okej.
Begin tape. Leaving dead space.
Dobra, boję się, ja czuję presję, jak ona się tak na mnie patrzy, naprawdę.
3, 2, 3.
2, 1.
O, czyli muszę ją... Czekaj, chwila, co mam robić? Poczekajcie, to jest za szybko. Wait, wait, o co tu chodzi? Czy ja mam testować ją, czy coś się dzieje? Nie, nie wiem. Chwila, oby się nic nie stało.
Document results.
Trochę się boję mojej nowej koleżanki.
Begin audio prompt in 3, 2.
Tak trochę przeraża mnie jej wygląd. <laughs> Dobra, nie, nic się nie dzieje, zaznaczam wszystko, kurde, mogę tutaj coś dodać, nie.
Document results. In 3, 2, 1.
Ja chyba powinnam zaznaczać po każdym, jak on powie, że results. I ja wtedy chyba powinnam dopiero zaznaczać, a ja zaznaczyłam wszystko naraz. No trudno. Z tobą się nic nie dzieje, na spokojnie, tak? Na spokojnie, nic się nie ruszasz i się nie ruszysz, bo nie. Au, moje uszy. Dobra, no i co dalej, dobra.
Audio prompt in 3.
O!
2, 1.
O! O! Nie! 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 Nie, nie, nie. O nie, ruszyły się oczy. O mój Boże, ten głos był przerażający. Nie mogę. O!
It's a new day.
Co?
It's your time to shine. It's time to take your career into your own hands.
Tak? Do moich rąk, kurde.
You've saved money your whole life. Great. Now it's time to put all your eggs into one basket and take a huge gamble on your future.
O?
A gamble that comes with a 100% chance of success in some cases.
Tak, moja przyszłość zależy od tej reklamy.
What are we talking about? We're talking about becoming a Fazbear Entertainment franchisee.
Nie, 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 nie.
That's right, restaurant ownership and management. Something almost anyone can do with a limited degree of success.
Ja podziękuję za taką pizzerię.
Sure, it's a lot of money to invest, but everyone's doing it. And that means it's safe and lucrative.
Tak, wszyscy robią, więc jest bezpieczne.
With your initial investment, you'll receive everything you need to get started, including a small room, some tables, and electricity.
<laughs> No. O.
But don't forget about the money you have left over after buying your franchise package.
Coraz bardziej mnie przekonują.
Use it to decorate, buy a stage, buy attractions and animatronics, and much, much more.
O, jeszcze, o kurde.
Now, let's take a look at a few things that will help you get started as a Fazbear Entertainment franchisee, such as atmosphere.
O, tipy, dobra, dobra, okej, okej.
Making sure your establishment has an inviting atmosphere is essential to bringing in new customers.
Atmosfera, bardzo ważna. <laughs> To ja.
Entertainment. Having a lot of entertainment value in your restaurant will ensure that customers come back.
Okej. A wiadomo, wiadomo, jak zawsze.
Bonus revenue.
O, bonus, bonus.
Coin-operated games and attractions can generate additional revenue during the day, which means more money in your pocket, ready for reinvestment.
Ja w żaden hazard tutaj nie chcę być wciągnięta.
Health and safety. There may be times when you purchase something of questionable quality, and we don't blame you. Cutting corners is just good business. But there are steps you can take to ensure you don't get sued for it.
No to tak, no prawda, no prawda, no.
And that brings us to liability.
Nie, nie chcę być pozwana, nie. <laughs>
Being a thrifty shopper is smart, but be aware that buying things on sale comes with a certain amount of risk.
No tak. Przecena i na dole małym druczkiem. Możesz umrzeć. Możliwe, że umrzesz, ale nie wiadomo.
Aside from the daily risk of lawsuits, there's also the risk that something might be hiding inside whatever you just purchased with that steeply discounted price tag.
Przynajmniej nie zostanę... Co?
Of course, That would only be a serious danger if there were something outside that's been trying to get in for months now, which we are not confirming to be the case.
Niczego nie udowodnisz. No nie zostanę pozwana, bo nikt mi nic nie udowodni. Przecież było napisane druczkiem, że można umrzeć przez to. <laughs>
This concludes the amount of help we are legally obligated to provide. Remember, you are now the face of the newly rebranded Freddy Fazbear's Pizza.
Ojej!
Wear that smile with pride and let's make some money.
A Boże, to dobrze, nie wiem. Kasę może się trochę dorobię.
Fazbear Entertainment is not responsible for disappearance, death, or dismemberment.
<laughs> Zajebista reklama, podoba mi się. Użyj katalog mode, żeby kupować itemy, animatroniki i inne zasoby. Użyj blueprint mode, żeby kłaść itemy, upgrade'ować itemy, jakie tam. Dobra. I'm ready, wiem, o co chodzi, dobra, spoko. Let's get started. Dzień pierwszy. <laughs> Co to jest za pimpuś?
Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package.
<laughs> To jest jednocześnie słodkie i przerażające w jednym momencie.
Great, that should be.
Dobra, dzień pierwszy.
Now let's get started. On your left are your product.
O! Mogę kupować itemy tutaj, dobra, spoko.
Use the arrows in the bottom right of the item.
Dobra, ja nie potrzebuję instrukcji, ja sobie pracę bez instrukcji. Dobra, co kupujemy? Zakupy, fajnie, lubię zakupy. Dobra. Co tutaj jest? O, wiatrak. Wiatrak to jest typowe po prostu, typowa rzecz dla FNAFa. Musi być, nie da się po prostu go nie kupić. Czy ja w pizzerii potrzebuję basenu z kaczkami?
Oczywiście, że tak.
Bucket Bob. <laughs> Ja chcę Bucket Bob, czemu nie mogę? <laughs> Can do. Z Mr. Hugs. Ej, ja też to chcę, kurde, dlaczego nie mogę tego kupić? Najlepsze rzeczy są nie do kupienia. O, kupię sobie talerzyki, trzeba jednak na czymś jeść, tak, i serwetki. Baloniki, niech będą, niech będą. I czy mi jeszcze na coś starczy? Czy mi jeszcze na cokolwiek stać? Na scenę, ale czy ja chcę tą scenę? Nie, brzydka jest. Nie chcę sceny w takim razie. Okej, no to kończę moje zakupy, to wszystko. Dobra, o Jezu, jak brzydko to jest. <laughs> Ale dobra. Czy ja mogę tu... O, mogę postawić tą beczkę, co ja kupiłam. Playtest. Okej, zagramy. O co tu chodzi? Przygotuj się. O, przygotowałam się. Dobra. <laughs> Naciśnij spację. Wow, wygrałam! Wzięłam balon do ręki. <laughs> I o co chodzi w tej grze? Sponsorship offer? Jakiś sponsor? Fizz Time Pop Soda! Have a popping good time with Fizz Time Pop. Dobra, 250 dolarów, dajesz mi to. Oj, mogę teraz ulepszyć podłogę. O, od razu lepiej wygląda wszystko. Teraz to można nazwać pizzerią, a nie jakimś, kurde, domem strachów. Dobra. Kończymy, bo już nie mam więcej pieniędzy, już nie ma co kupować, tak, to bez sensu. Teraz idziemy.
Your restaurant is now officially open.
O!
Awesome.
Co to jest?
That doesn't mean your job is finished, however. You have a lot of work to do while patrons eat their repairs to make.
Jeszcze pracy nie skończy... O nie! O nie! Ile rzeczy do zrobienia?
Once you've taken care of there.
Znaczy, jak zrobię wszystko, to mogę już stąd wypieprzać.
Money for supplies and repairs cut you from hearing things in adjoining air vents.
No, wentylacja. O Jezu, co to jest?
That won't be a problem if there is nothing in the vents.
Jezu, mogę się obrócić, nawet nie zwróciłam to, nie wiedziałam o tym. <laughs> Ja się wystraszyłam, ale zajebisty clown.
However, if you feel that something might be in the vents, you have at any time to decrease the amount of attention you're drawing to yourself.
O kurde, co to jest? <laughs> Reklama? Co jest? Jest Time Pop.
Also, shining your light directly into a vent from jumping out.
Nie było tego w naszej umowie.
You also have three tools available from the Terminal itself.
Wow, chwila. Ktoś może wyskoczyć? Mogę w ogóle wyłączyć wiatrak.
There is a motion detector, an audio decoy, and a secondary ventilation unit.
To jest FNAF i ja mogę wyłączyć wiatrak? Wow.
Keep in mind, however, that you to it.
Wow. Dobra, czy ja mogę już to ulepszać?
Simply log off when you've completed your tasks for the day, and you can go get some coffee.
Okej, dobra. Ja sobie stoję, a ja już mogę zacząć. Zamawiam kubeczki. Ogólnie z tego, co tam zrozumiałam, to chodzi o to, że muszę tutaj zrobić swoje obowiązki i teraz zamówiłam kubki, teraz zamówię sobie talerze i muszę przy okazji, jeśli coś do mnie idzie, to muszę albo wyłączyć ten cały system. Mi się wydaje, że to po prostu muszę kliknąć, że... Jezus, to mnie przeraża, ja to przypadkowo zrobiłam. Muszę albo wyłączyć całe zasilanie, żeby na siebie uwagi nie zwracać. Po prostu kliknąć sobie o tak, to mam, to Z. Oj, ale teraz jak mam to włączyć? Mogę już? O, dobra, mogę. Albo świecić wprost w tą wentylację. Select room to activate... What? Co? Jakąś muzykę aktywuję. A i tu włączam, wyłączam ten wiatrak, dobra, okej. Dobra, no to dalej, zamawiam teraz serwetki. Wyłączyłam sobie wiatrak, bo przecież FNAF bez wiatraka to jest naprawdę ekskluzyw, więc trzeba korzystać. Tak. Co to był za dźwięk? Dobra, kolejną rzecz zamawiam. Kurde, 84 stopni, zaraz się spalimy tutaj. Dobra, ostatnia <laughs> rzecz. Ej, właśnie, jak ja mam w ogóle wiedzieć, że coś do mnie idzie? Mam słuchać, czy co? No tu na razie nic nie ma. Dobra, no to teraz... Wow, drukuję coś. Gdzie jest drukarka? Ja chcę do drukarki. O nie, no przestań się obracać. Ale długo, Jezus Maria. Teraz drukuję znaczki pocztowe, nie ma nic za mną? Nie ma, okej. I czy ja mogę podczas tego patrzeć tu? Nie, nie mogę i w tym momencie muszę od nowa. Jej! I ostatnia rzecz, drukujemy menu, nic za mną nie ma, dobra, dźwięk tam dalej gra w tym miejscu. Czy on będzie tak grał nieskończoność? Nie wiem, nie wiem. Ej, ale w ogóle zajebista grafika, podoba mi się mega ta figurka, ja chcę taką. <laughs> Teraz patrzę, audio coś tam, no tu nic nie ma, skanowanie, a włączę. A nie, ja mogę mieć albo skanowanie, albo audio chyba, tak? O, Wyłączę sobie wentylację, trzeba korzystać z ekskluzywnych rzeczy. Dobra, teraz musimy odepchać kibel poprzez... Chwila, chwila, jak mamy elektronicznie... Dobra, nie, ja nie wnikam. Ja nie wnikam. <laughs> Clean ovens, jeszcze ostatnia rzecz będzie. Do roboty za mną, nic nie ma, no nie. No nie ma. To jest taka chyba jak pierwsza noc we FNAFie, czyli nic się nie dzieje, nawet się chyba nie muszę o to martwić. Chociaż... O, zaraz się spalę, kurde, 90 stopni. <laughs> Włączam wiatrak. Jakim cudem się tutaj tak ten pokój szybko nagrzewa? Naprawdę, co to jest, sauna czy pokój z komputerem? Bo ja już nie... Dobra, i wszystko już, tak? Wszystko ogarnięte. Dobra, no to wylogowuję się.
Great job. It looks like you're getting the hang of this.
Jej!
Now let's just focus on getting you through your first week.
O, udało się. No, dobra, dobra.
There's a big party here Saturday, and you should view that day as your ultimate test.
No, w sobotę jest wielka impreza.
Make it through Saturday, and you will have proven yourself as the successful entrepreneur that we all know you can be.
Ma być jakaś wielka impreza w sobotę i to będzie mój test. Czy uda mi się tą całą restaurację prowadzić?
Congratulations on completing your first However, your job isn't over just yet.
Wow.
There is another aspect, and that is inspecting and salvaging any animatronic at the back door.
Jeszcze się nie skończył? Co to jest? No co to ma być? Wow. Chwila, chwila.
Things are found here quite often, and while we aren't sure, which can mean a much-needed revenue boost before starting your next day.
Ja się na to nie pisałam. Jak była umowa na temat pracy w tej pizzerii, nie było nic wspomnianego o tym.
Of course, as with everything else in this line of work, those benefits come with risk.
Ja już wykonałam dwie rzeczy dzisiaj, ja mam jeszcze trzecią, nie, nawet więcej, kurde, tyle, tyle pracy w ciągu jednego dnia.
The safest negative consequences, namely death, should the item in question not be as docile and stable, use the taser provided to you.
To śmierć? O! Będę miała paralizator.
You can use it 3 times without damaging the hardware.
Kurde.
Every use over 3, however, will decrease the item or claiming it as salvage.
Mogę go użyć 3 razy, a zanim się zepsuje. Dlaczego on ma tu krew? Ogólnie z tego, co udało mi się wysłuchać, bo gadałam i <laughs> przez to nie wiedziałam dokładnie, o co chodzi, że mogę go albo tam wyrzucić tam, gdzie był wcześniej tego animatronika i go nie testować, czy coś tam, coś tam. I wtedy mogę zginąć i może po mojej pizzerii chodzić coś. Tak, <laughs> zbieg okoliczności, nie? Albo mogę właśnie zrobić z nim ten test, czy coś tam jest. I muszę go zrobić dobrze, bo inaczej coś się stanie złego. I ogólnie będę miała też, dobra, idziemy w to, jedziemy z tymi animatronikami.
You have chosen to proceed list. Remember, use and decrease its value.
Czyli jednak nie psuje się paralizator, tylko psuje się animatronik.
Begin audio prompt 1.
Dysk twardy się psuje jak tego. Dobra, co? Wow, chwila, nie spodziewałam się tego. Mamy tutaj znowu te testy. Z nim się nic nie dzieje?
Document results.
Czy coś się dzieje z nim? <gasps> On się ruszył, wcześniej miał tutaj tę krew.
Begin audio 2, 1.
Czy ja powinnam go porazić, jak on się ruszył? Nie wiem, bo ja go poraziłam. <laughs> Nie, nie wiem, czy ja już powinnam... Tak, widzicie? On był w innej pozycji. A co jeśli po prostu zaznaczę wszystko? <laughs> W takim razie na pewno tutaj będzie poprawna odpowiedź, tak? Ej, nie mogę już tego odznaczyć. <laughs> Dobra, no to widzicie, test zrobiony. Ja już nie potrzebuję robić więcej żadnego testu, no bo już jest skończony, tak? Skończyłam mój test. Dziękuję bardzo, do widzenia. <laughs> Czy ja zepsułam grę? Dobra, wyniki, ale nie, już mam wszystko zaznaczone.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Wow, ruszył się. Ruszyłeś się, gościu? Nie. Przestań. Przestań. Nie. Jestem gotowa do porażenia cię prądem, także ty lepiej sobie uważaj.
Document results.
Dobra, patrzę, no. Wow, oj, się to mnie wystraszyło.
Begin audio prompt in 3.
Dobra, rażę go prądem, bo już jest za blisko, już się wychyla do mnie, a ja podziękuję. Ja nie chcę tutaj mieć bezpośredniego kontaktu z tym czymś, bo nie, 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 nie. Ile ja go razy poraziłam? 2, dobra. Może być 3, nie może być powyżej 3. Okej, dobra.
Document results.
Dobra, jakieś tam coś tam. O, już się przybliża do mnie.
Begin audio prompt in 3, 2.
Ale uszy bolą, kurde, od tego audio, no.
Document results. You have completed the maintenance checklist and may proceed with the salvage. Well done.
Nie chcę, żeby on wyskoczył na mnie teraz.
End tape.
Nie wyskoczysz? Nie
Thanks for letting me join the party. I'll try not to disappoint.
O Boże. Co? To on to mówił? O, co tu się dzieje? O, kurde, ile kasy. Dostałam 500 zł za ten test, co był. I nie zginęłam przy nim. Wow. Jestem z siebie dumna, dobra. Co kupujemy dalej? Kulki, spoko. Wow, co to jest? O, to się nazywa dopiero klasa. Kto bogatemu zabroni, tak? Ja w tym momencie mogę kupić sobie wszystko. Kupuję scenę. Kto bogatemu zabroni, naprawdę. Co ja jeszcze kupuję? Światła. Kupuję gumy, muszą być gumy oczywiście. Jest przecena. Ze 150 na 50. Dobra, ale zobaczymy, co tutaj jest jeszcze, żeby nie przypieprzyć całej kasy tak od razu. Co pewnie zrobię właśnie w tym momencie. <laughs> Ale... Dobra. O nie, ja chciałam kupić te głośniki, czemu kupiłam tańsze? O, jestem głupia. Dobra, kupujemy, jak jest na przecena. Dlaczego mam? Kupuję ładniejsze kubeczki. I co jeszcze? Czy ja coś mogę jeszcze kupić tutaj? Na pewno coś mogę kupić. O, kupujemy basen z kaczkami. <gasps> Tak, możemy już kupić Bucket Bob. No super. O, i Can Do, Mr. Can Do. O nie, nie mogę kupić Mr. Hugs. No to nie będzie niestety. No ale trudno, no. Następnym razem. O, Paper Pass. Tak, no i super. W tym momencie jesteśmy już obkupieni, mamy wszystko, znaczy nie wszystko, ale... O, mogę tutaj ich postawić, ale super. <laughs> Fajnie. Tu mamy tą maszynę dla gum. Mogę gumę? Nie, nie mogę. Tutaj stawiam to. O, sponsorship offer. Kolejny 500 dolarów. Jasne, jasne, dawajcie, dawajcie mi to wszystko. Dobra, tu mamy basen. I tu jest to. Dobra, co tu mogę z tym zrobić? Dodaję kasę, żeby można było tu wrzucać kasę. Dobra, wszystko. Mam teraz kasę ze sponsora, tak? Okej, wszystko super. Pięknie. Testujemy. Testujemy wszystko. Dobra, wybieram tą kaczkę. O, dostaję stówę. Kolejna. Stówa kolejna. Jeszcze jedna mogę. <gasps> 500! O, wow. No dobrze, dobrze, dobrze mi poszło, dobrze mi poszło. <laughs> Dobra, teraz zobaczymy, co to jest. O, kurde. O, dobra. Ja chyba tutaj po prostu muszę biegać i zbierać wszystko. Także, o, co to ma być? Jezu. <laughs> Chyba czas był dodany, czy coś takiego, nie wiem. Wow, niech to przestanie mi na mordę wyskakiwać, bo mnie to <laughs> straszy. Dobra, lecę sobie dalej. Pójdę sobie w przestań. Idę sobie w prawo. Łatwa gra. O, magnes. Idę do tego magnesu. Siema, magnes. Ej, co tam jest? Ej, widziałam tam coś. Co to jest? O, to nic, no, nic mi nie robi, nie mogę temu nic zrobić. No trudno się mówi. Zbieram wszystko, co jest wokół mnie, ale to jest easy z tym magnesem. O, kolejny magnes tam widzę, że jest.
Dobra. O, co to jest? Ej, teraz biegam szybko. Kurde, co ja zebrałam? Nawet nie wiem co. Okej, szybko, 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 czas mi się kończy. Dobra, lecę, lecę. Szybkie palce. <laughs> Idę, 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 idę. O, co to jest? Wow, jakiś... Wow, jakiś... O, mogę pomiędzy ścianami biegać. O, jak super, dobra. Tu jest magnes. Okej, teraz to jest mega łatwe. W tym momencie mogę To? Wow, skończyło się. Ej, w tej grze poszło mi na pewno bardzo dobrze. Nie mówcie mi, że nie, bo naprawdę ja rozwaliłam tą grę. Testujemy, co jeszcze do mnie zostało do przetestowania. Kulki! Okej, gramy w kulki. Czy ja będę do tych kulek skakać, a co jak nie trafię? Dobra. Czy ja trafię? O! <clears throat> Słyszałam, jak kości się łamały temu. Dobra. <laughs> Czy to jest naprawdę gra, w której jak się nie trafi, to łamiesz te kości, ale jak trafisz, to trafisz, to po prostu... Nie. <laughs> Czy ja kiedyś trafię? Nie, chyba nie. Jej, łatwo, łatwa gra, udało się, trafiłam, runda piąta, dobra. Oj, chyba nie, no nie trafiłam, no trudno się mówi, no. Czasami się łamie kości, czasami nie, no. No to co, już mamy wszystko, tak? No to kończymy i patrzymy dalej, co tam jest. Znowu? Znowu? No dobra, jak znowu, to znowu. To aktywuję jakieś skanowanie. O, tutaj widziałam, że tutaj jest. Także audio dajemy tutaj, żeby się cofnęli, a ja robię to. Dobra, ej, chyba ogarniam teraz. Skanowanie pokazuje, gdzie są gość, gdzie są <laughs> animatroniki, a audio muszę ich tam przyciągać, plus jeszcze właśnie mogę wyłączać swoje rzeczy, jak są za blisko, tamten monitorek, albo świecić latarką w wenta. O, teraz reklama z Mary's Plungers. <laughs> Zajebistego sponsora sobie wzięłam. Gdzie? Czy pokażesz mi, gdzie są? Chyba nie. Dobra, zamawiam dalej, żeby zrobić to jak najszybciej. Tu na razie nic nie... Ej, zmieniły się rysunki. Tu już nie ma tego klauna. On był fajny, ale był przerażający. Wow, chwila. Skanowanie nie wiem, co daje, ale znowu wezmę tutaj na dźwięk. I ostatni, zamawiamy sobie ostatnią rzecz z tego przedziału. Żadnych dźwięków na razie nie słyszę, więc spoko. O, <laughs> reklama, peace time popsuta. Czyli czym więcej bierzemy sponsorów, tym więcej będzie reklam. Okej, zaraz się spalę, mam 100 stopni, włączam wiatrak. Teraz drukuję. Drukuję sobie coś, dobra. Jezus Maria, Boże, jakim cudem, przecież nikogo tu nie było.
O mój Boże! <laughs> A, Jezu, ale się wystraszyłam. Uwaga, ta gra zawiera głośne dźwięki. Naprawdę nie zauważyłam. Głośne dźwięki, flashing lights i może też trochę jumpscare'ów. <laughs> O mój Boże. I dużo zabawy. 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 I zabawy. I wiecie co jeszcze? Na pewno się tego nie spodziewacie. Zabawy. Ja rozumiem, że zabawy dużo, ale no dobra, już wiemy, że dużo zabawy zawiera ta gra, no. W tym momencie skończę ten odcinek i będę nagrywała część drugą, jak ogarnę, o co chodzi z tym skanowaniem i w ogóle. Możecie mi napisać w komentarzu, byłabym bardzo wdzięczna. Także co, jak widzicie, dużo zabawy i dziękuję wam. Wow! Wow! Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Zostawcie suba, łapkę w górę, piszcie mi tipy co do tej gry i co? Do kolejnego odcinka. Nara.